Dzień dobry, siema. Ja teraz gram w Nostale'a, a pokażę, co dzisiaj zrobię. E, w, e, C P cuby. A z, z tego kamienia. Takie itemy będą potrzebne. Ziarna mocy, kryształ nowego księżyca, raz, dwa, jeden fragment kamienia czasoprzestrzeni, taki i trzydzieści fasolek z tych groszków, no, z każdych, ale najlepiej tych łagodnych, bo tam na podejść, zebrać od razu dwadzieścia i uciekać od tego. Tam, tam ktoś by expił, to można sobie szybko zebrać i uciec. Ja tak robię, no i już miałem, wydałem już na sześć y, C P i mam sześć już pieczęci, a każda warta jest sto ka. Ale pokażę jeszcze coś, bo zawyżyli cenę. No, zaniżyli cenę. Po osiemdziesiąt lecą. Ale muszę po prostu poczekać, aż podrożeją, aż ktoś kupi te matki. O, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, a następne jest po dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dwa, tylko najdroższe jest, no, chyba jednak będę musiał sprzedać tak za dziewięćdziesiąt pewnie. Jak ty jeszcze coś powiem, że do tych, do wyszukania tej C P, bo trzeba ją wyszukać, nie można tak po prostu sobie zrobić. Trzeba y, używać różdżek, różdżek życzeń. A to trzeba zrobić na, na słonecznych łąkach. No to ja jeszcze pójdę. Mam fajny dywan. No to sobie idę na słoneczne łąki. Jadę. O i właśnie w takich miejscach jak tutaj, w każdy X P, czy tutaj, o, widzisz, nawet tutaj. Ja sobie podchodzę i zbieram. Podziękowałem mu i idę, uciekam sobie. Daję S na, na Toma, żeby biły groszki, no bo ja wtedy jak będą mnie biły, to nie będą, to nie będę mógł się przeteleportować, a to zamienić w dywan. Dobra, idę na to. To właśnie są słoneczne łąki, w tym miejscu. Taka była droga z, z Nosville'a. O i w ca-, przez całą mapę muszę, teraz będę musiał, y, szukać tych, tą, tymi różdżkami. Ale nie można tego na, zrobić na dywanie, dobra. No i jeszcze mogę sobie wal-, walnąć na red maga się, żebym był gotowy od razu do C P. No i tak się szuka. To jest jakieś pierwsze miejsce, które wyszukałem. O, ale super, znalazłem za pierwszym razem. Zresztą to akurat są takie, y, takie znaki zapytania, że nie wyszukało zasięgu. Dobra, jeszcze w tą stronę trochę. Za pierwszym, pierwszym różdżką mam całą mapę do wykrycia, a akurat na tej, akurat na tym klatce udało mi wyszukać. To wyszukuję, wytwarzam.
Właśnie w tym miejscu się wytworzyła ukryta czasoprzestrzeń. Wciskam ją, daję start. Podchodzę do wyjścia i teraz pokażę, jak się ją przechodzi. Ona jest łatwa. Znaczy, to chyba dla mnie, bo ja mam dobry level. Max jaki, mógł, jak, jaki mógłby być, bo tę C P można zrobić tylko od, od trzydziestego do trzydziestego dziewiątego. Ja już zacząłem na trzydziestym ósmym, a i tak biłem wszystko na hity, patrzcie. Wszystko to te takie pierwsze to na hita biorę. Później tam to już na dwa hity, ale czasami nie, bo mogę walnąć skilla od razu. O. Akurat został mu milimetr H P. A coś gada, że on nie wie gdzie jest. Bo słyszę jakieś dźwięki. O, tak myślałem. Barany bije na dwa hity, ale te skrzynki są na jeden. Mogę jeszcze zaprezentować jakiegoś skilla. O. Skill jeden. Dobra. Coś jest. To jest taki skill. Podmuch ognia oczywiście. Oddech ognia. A tutaj mogę też pokazać. Burza ognia. A tam był pożar. Leży trup. Podchodzę. I walnę z jedynki, bo ona jest obszarowa. Ona bije wszystkich dookoła, ale tylko jedną kratkę. A to są jeszcze napoje. O, one są zdrowe. Można wypić. Będzie, będzie dużo życia od tego. Pokażę. A, żartowałem. To jest właśnie odwrotnie, że życie jest ważniejsze bardzo od tego i mana nawet. Ale zjadłem sobie jogurty. No i mam już dużo życia. A tutaj trzeba dużo przytrzymać, no aż dwie minuty. Trzeba czekać tyle. To sobie posiedzimy. I mamy go chronić, jakiegoś czarnoksiężnika. I to właśnie on go słyszał. Wtedy, gdy były, był taki, taka rozmowa. Teraz czekamy. I za każde trzydzieści sekund się pojawiają, teraz się pojawią. No i czekamy jeszcze z dwanaście sekund, o nawet dziesięć.
O, już. Jeszcze sekundę. Jeszcze fajny skill numer cztery. Fajny piorun leci z góry. Piorun ognisty. No i jeszcze jedna fala potworów i mogę iść do wyjścia. No to jeszcze poczekaj te dwadzieścia sekund i, i do wyjścia. No tak jest w ogóle moje E Q. Wiekowa plus cztery, dobra jest. Wysoka jakości plus pięć też dobra. Ten miotacz w ogóle on od tego bardzo słaby, ale i tak nie użyłem żadnego skilla, który używa miotacza. No, użyłem, jestem red magiem. No jeszcze nie mam ostatecznego skilla. Jeszcze mam, mam dwa, a jeszcze mam piątkę do, do zaprezentowania. To zaraz. Numer pięć. Fajna ściana ognia leci. Może pokażę jakąś siódemkę. Super. To jest piekło. No i teraz znowu trzy, bo to trzy wrogowie. Trzech wrogów. Ja tam i wchodzę tutaj, a nagle... A co? Co to? A tu nagle galaretka. Taka wielka. No po zera tak ona nie bije, ale nie, nie można zabijać, bo jak się ją zabije w tej C P, to ona... No to wtedy się przegrywa. Przegrywa C P. O, skończył mi się buff. Nie mam tyle many, ale sobie walnę dwa Q. Mam w szczycie. O, mam całkiem dużo many.
Dobra. A tak w ogóle to zauważyliście, że T C P jest w kształcie serca? Zaraz się chodzi tak po sercu. O, znowu ta galaretka. Ona nie bije, tylko galaretki biją. A nie ma co. Nie ma co w ogóle tam coś bić. Trzeba od razu przechodzić. Tu u nas z jedynki. Wszystkich, no ja. Nie, nie dopadło wrogów wszystkich. No to tak trochę ciężko. One zaraz się ruszają. Czekaj, poczekaj jeszcze na numer trzy i użyję. Ale na wszystkim zostało po milimetrze H P. Dużo wrogów. Na jednej klatce. Używam... To był numer sześć, super skill. Deszcz meteorytów. Czasami przerywa do tego. Przerywa, przerywa działanie zdolności. Tylko jestem magiem, tak jest, no. A trzeba po prostu umieć użyć tego skilla w odpowiednim momencie trzeba go. A jak nie, to nawet można walnąć y, miliard razy, wcisnąć ten guzik i, i nawet wejdzie szybko. Tak jak ja wciskam. W ogóle nie ma many. O, te potwory są mocne, te boeingi. Takie rozgwiazdy metalowe. One są tankerowe, one nie są mocne, ale och, nie wiem pokazać co one to mają, ale teraz będzie, zaraz będą znowu. One mają chyba po sto odporności, po sto procent odporności na każdy żywioł.
No i sobie jeszcze mogę użyć transfuzję many, a to jest taki fajny buff taki, że zmniejsza mi zmniejsza dwadzieścia procent wszystkie te obrażenia, które na mnie lecą. I jeszcze za, zabra, ten, zamienia trzydzieści procent obrażeń na z życia na manę, czyli jakby tracę manę za to, że mnie biją, ale nie tak sto procent, tylko tak trzydzieści procent. Czyli też tracę życie. O, znowu ten. Boeing Morgenstern. O, bo gdzieś sto ma, sto ma wszystkiego. Trzeba go szybko zabić. Z wszystkimi skillami. Zjadłem chrupki. No, to brzmi jak chrupki, ale to jest jogurt. To jest ich dużo, ale to wystarczy jeden skillem wszystkich zabić. I już, nikt nie żyje. Ale red mag jest dobry. Na, na taką C P. Wszystkich na hita. Ach, aż łamie mnie. Ten piechur nerwowy. Diabełki to mam każdego na hita. Jaki unik? No zaraz koniec C P. To chyba ostatnia klatka, w którym są potwory. Trzeba będzie zlurować tam. Pojawią się jeszcze, no. Sztabki zbieram. Mało złota. I oto jest właśnie wygrana czasoprzestrzeń, na którą, na której nagroda jest pieczęć matki cuby. A z tej pieczęci można użyć i być wtedy liderem rajdu, a rajd ten robi się tutaj, wejście do galaretki. Tu. No i jak się, trzeba jeszcze pozbierać cały team, czternaście osób, razem będzie już piętnaście i zrobić ten rajd. Też jest łatwy, ale ja, on jest chyba dostępny od czterdziestego chyba do czterdziestego dziewiątego. To jeszcze nie mogę, ale nawet się cieszę, bo wolę mieć cały czas ten trzydziesty dziewiąty, muszę jeszcze robić te cuby. Ale nawet szybko ten ekspleć, no. Niedawno miałem chyba sześćdziesiąt pięć przed, tej C, przed tą C P. Zgadza się? No chyba. No to ja się żegnam. No. No to nara. Cześć.